Czy gracze konsolowi mogą grać w turnieju J B B Bałdyga Zakrzak i Kamstar Christmas Cup? Otóż odpowiedź jest prosta. Grać mogą, ale nie jesteśmy pewni, czy ich gry będą wpisywane do tabeli. Otóż dlaczego? Aby te wyniki były wpisywane do tabeli, potrzebujemy powtórek. Samo W L S nie do końca wspiera granie turniejów na konsolach i sami podczas opcji powtórki ręcznej, którą my użyliśmy, aby zezwolić graczom konsolowym na rejestrację, samo W L S pisze: uwaga! Nie oznacza to, że wspieramy graczy konsolowych w zdobywaniu punktów, czyli możecie grać w turnieju, ale nie jest pewne, że zdobędziecie za to punkty dające wam awans do kolejnej fazy i to jest problem. Jak jest napisane, nadal musisz mieć przynajmniej kilku graczy P C w swoim wydarzeniu. Jak działa? Jeśli gracz P C wyśle powtórkę albo jego klient W L S wyśle, że znalazł się w top pięć, wszyscy gracze, również konsolowi poniżej tego miejsca, otrzymają swoje wyniki. Co oznacza, że zawodnik z top pięć musi wysłać powtórkę na serwer, jeśli na przykład zdarzyłoby się tak, że w top pięć będziemy mieć, e, samych graczy z konsoli, to ta gra nie będzie zaliczana, bo W L S nie będzie w stanie odczytać tej powtórki jako nadającą się do tego turnieju. Dlatego gracze konsolowi mogą brać udział w tym turnieju, ale zalecane jest, aby byli to w większości gracze P C na komputerach osobistych z włączonym klientem W L S, z włączonym nagrywaniem powtórek, które automatycznie będą przesyłane na serwer turniejowy War Legend System. Tak więc jeszcze raz powtórzę, granie na konsoli w tym turnieju jest możliwe, ale nie zalecane, bo wasze gry po prostu mogą być niezaliczane do punktacji. I my na ten moment nic z tym nie możemy zrobić.